Nie wiem, czy zdaję to sobie sprawę, ale nasz kanał powoli dobija do miliona subów. A za milion subów jest nagroda, taki guziol złoty. Dlatego, przyjacielu drogi, jak już tutaj przychodzisz oglądać odcinek i oglądasz sobie generalnie, jak się nowe dodają, to możesz sobie kliknąć ten przycisk od subskrypcji, żeby być na bieżąco, a przy okazji przyspieszysz cały proces dobicia do miliona widzów. Dzwonka se też możesz kliknąć tam na dole, ni tutaj jak guzik jest czerwony, on musi się szary zrobić. A dzisiaj specjalnie dla was, słuchajcie, udało mi się znaleźć 5 bardzo dziwnych modyfikacji, których najprawdopodobniej jeszcze nigdy nie widzieliście. Tak więc jak już suba zostawiłeś, to możesz jeszcze łapkę w górę zostawić.
Bo łapki w górę i subskrypcje to naprawdę bardzo ważne rzeczy są. Jezu, jak mnie plecy bolą.
Także co, chyba możemy lecieć, nie? Tak więc zacznijmy od pierwszej modyfikacji, która jest naprawdę niesamowita, ponieważ jest ona modyfikacją, która całkowicie zniweluje naszą samotność w Minecrafcie. Jeżeli nie mieliście przyjaciela, godnego przyjaciela, <laughs> no bo jednak posiadanie psa czy kota, no co to jest? Co za przyjaciel? Przecież to przyjaciel nawet nie jest w Minecrafcie. A przynajmniej tak myślał autor tej modyfikacji, więc doszedł do wniosku, że doda do naszej gry nowy blok, który będzie nazywał się Stonium Ore. I taki bloczek będziemy mogli sobie standardowo, słuchajcie, wykopać na przykład i dzięki niemu dostaniemy taką sztabkę. Stonium. Jak myślicie, do czego to Stonium będzie nam potrzebne? Założę się, że nie zgadniecie. A na przykład do tego, żeby oswoić sobie tym naszego nowego kumpla, który będzie kamieniem. Dokładnie tak, słuchajcie, nie wiem, czy tego się spodziewaliście, ale naprawdę w naszej grze może mogą być lepsi przyjaciele niż jakaś tam papuga, psy, koty, kaczki.
Borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Tak, to znaczy na razie on ma w nas generalnie wywalone, jak większość kamieni, które są na świecie i większość kamieni też jest smutna, pamiętajcie o tym, bo kamienie też trzeba stoniumem pocieszać. W sensie dać im żryć, bo one głodne są, nie? Kamienie to są takie jednak łakomczuszki. Możemy mu dać taki stonium, tutaj ma takie pierdki. I w momencie, kiedy dostanie wystarczającą ilość, pojawią się serduszka, okazuje się, że jest naszym przyjacielem, bo daliśmy mu żryć. I w tym momencie nasz przyjaciel albo będzie zachował się tak jak piesek i będzie siedział, albo będzie z uśmiechem na twarzy, no bo jednak pies i kot się nie uśmiechają, kamień jest lepszy. Będzie chodził za nami i nam towarzyszył przy każdej możliwej wyprawie, słuchajcie, czy będziemy kopać diamenty, czy będziemy kopać wieśniaków, wszystko będzie świetnie działało i będzie nam towarzyszył nasz mały przyjaciel. Do tego dostaliśmy też rzecz, którą będzie mógł sobie ten nasz mały przyjaciel jeść. Mamy order jakiś, plus nowy blok, Stonium blok, który robimy sobie z 9 tamtych bloczków i to jest w zasadzie redstone, tylko że szary. I mamy też właśnie takie bloki jak rock kibble, Kible. Rock kible, dokładnie tak. Mamy jakiś pet order form, ale to totalnie nie działa. A bynajmniej nie wiem, jak działa, bo tych modyfikacji mało kto przedstawiał i generalnie niewiele stąd chyba mi się wydaje, że w ogóle działa. Także perfekcyjnie, świetna modyfikacja, słuchajcie, bo nie działa większej rzeczy. Jestem mega zadowolony, bardzo przydatna rzecz. Dobrze, także nasz przyjaciel niech towarzyszy nam w dalszym tej przeglądzie modyfikacji, ponieważ zostajemy jeszcze na tej wersji, słuchajcie. Jak doskonale wiecie, w naszej grze mamy moby, dzięki którym możemy podróżować. Na przykład jest to konie. Konia trzeba wpisać. Nie wiem, dlaczego trzeba wpisać konia. Jakby nie mogę, że po prostu jajo koń albo coś stworzyć, tak to się ciężko wyszukuje, bo nie mogłem znaleźć wcześniej, masakra. W każdym razie, jeżeli... Ale nie źrebaka, tylko konia przecież mówiłem, no. No nie źrebaka, co... No co, <laughs> o co chodzi? W każdym razie mamy kunia, na który można jeździć, oczywiście wypadało go jeszcze oswoić, on już przed nami ucieka, chyba nie bardzo nas lubi. W każdym razie ten konik bardzo nam się przyda, a mianowicie do tej modyfikacji, która jest dziwna, bo nie wiem po co to jest, jak gra bez solo, to tym bardziej jest całkowicie niepotrzebna, ale dodaje bardzo ciekawą rzecz. Tylko najpierw ten koń musi nas polubić, on nie bardzo chce nas polubić, z czego zauważyłem. Generalnie zrzuca nas, kopie i nie chce. I małe źrebięta za nim chodzą, razem z naszym kamieniem, nie podeptajcie im pana kamienia. Jest uśmiechnięty, nie chce, żeby smutny był. No kamienie też mają uczucia. O, no i konik nas polubił, także w tym momencie możemy wziąć sobie siodełko na przykład dla naszego konia. Proszę, panie koniu, proszę sobie usiedzieć. Okej, i możemy sobie teraz tym konikiem podróżować. No ale po co jeździć normalnie koniem, skoro możemy wykorzystać do tego na przykład powóz, jak, nie wiem jak to się nazywa. Takie rzeczy tutaj, co widzicie, to weź to wyrzuć od tego kamienia. I generalnie takie maszynki, koniu poczekaj, bo <laughs> będę potrzebował tutaj do jeżdżenia na przykład coś takiego, słuchajcie, to jest powóz, to jest wóz, chyba tak, to się nazywa wóz, może do tego podejść, możemy kliknąć sobie przycisk R i zaprzęc możemy sobie tutaj do tego kunia. I naprawdę bardzo fajnie to wygląda, możemy nawet sobie na tym usiąść elegancko, może nas ktoś wozić, jeżeli gramy we dwóch, bo tak to koń nie będzie sam jechał, nie? Jakby to jest problem. Ale fajną rzeczą jest to, że jeżeli będziemy jechać gdzieś na wyprawę, to możemy do tego się zapakować, ponieważ tutaj jest pełno rzeczy, słuchajcie. Może sobie wrzucić ten miecz. Okej, jednak miecz to nie jest zbyt dużo, bo jeżeli wrzucimy tutaj więcej rzeczy, to okazuje się, że coś nam się może pojawić nawet na tym pojeździe. O właśnie, taka półskrzynia, jakieś tutaj dziwne rzeczy i tak dalej. Teraz jak siedzimy tyłkiem na samym końcu w zasadzie możemy spaść, ale jest fajnie, bo możemy sobie pakować rzeczy, jak lecimy na wyprawę. I koń dalej tak samo szybko jedzie i go nie obchodzi, że coś spadnie. Nawet fajnie jest to zrobione, słuchajcie, bo jeżeli powoli byśmy się tak obracali, to to zewnętrzne koło się obraca, a to... Znaczy tak, zewnętrzne, a wewnętrzne się nie obraca, nie? Widzicie? Jakby to śmiesznie to wszystko działa, a tak się kręcą, a tak się nie kręcą. W sensie jak w prawdziwym świecie ktoś to fajnie dopracował, a nie, że zawsze się kręcą i tyle. W każdym razie nasz koń może też mieć jeszcze inne powozy, czy w sensie reszta nie działa, nie wiem dlaczego tak jest. Oj, otepnij się. Tutaj na przykład mamy zwykły taki wóz, do którego można coś zapakować, ale to nie działa, więc nie wiem po co to.
Aha, to jest po to, żebyśmy mogli załadować kogoś jeszcze, czyli na przykład konika tutaj, jak widzicie. Co to jest? Konik i kamień! Mój przyjaciel kamień też jedzie z nami. Okej, bardzo sympatycznie. Czyli już wiem, do czego to służy. Plus mamy jeszcze coś takiego. I to jest maszyna, z czego się orientuję, do orania pola. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, bo nie bardzo działa. Zaraz wjedziemy na pole uprawne, zobaczymy, co się stanie. Czy to faktycznie tak jest? Okej? Nie. To ewidentnie chyba nie działa. Albo nie wiem przynajmniej, jak działa. Nie! Nie mam zielonego pojęcia. Także można to olać, w każdym razie modyfikacja dosyć dziwna. Dlaczego jedziemy tak wolno? Dlaczego tak wolno jedziesz? Orasz pole teraz? I faktycznie chyba troszkę oranka było, tylko po co ty to robisz? Nie mam zielonego pojęcia, to jest na końcu kij. Nie wiem, czy coś do tego powinno się zamontować, można tym ruszać. To jest jedna z bardziej zaawansowanych rzeczy w tej modyfikacji. Także wydaje mi się, że możemy sobie odpuścić już tą modyfikację, bo jest głupia. Przejdźmy do kolejnej po prostu. No i dobra, słuchajcie, kolejna modyfikacja też jest bardzo fajna, ponieważ jak doskonale wiecie, w nasze wiadro w Minecrafcie od jakiejś pory można łapać sobie ryby. Te ryby sobie złapać, wrzucić do siebie do akwarium do domu, jeżeli sobie takie stworzyliśmy. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, ale autor tej modyfikacji stwierdził, że dlaczego można byłoby łapać tylko i wyłącznie ryby, skoro można było łapać też inne rzeczy, inne stworzenia w naszym Minecrafcie. Tak więc powstała taka modyfikacja, dzięki której jeżeli wyłączymy game moda przede wszystkim, to będzie cokolwiek widać. Podejdziemy sobie do kota, będziemy w stanie... Chodź koteł, chodź tutaj! Nie uciekaj! Stój! Stój, gałganie! Ale szybki jest ten kot. Chodź do mnie! Co za głupi kot, no Boże, to jest masakra. Dobra, idę kogo innego załadować te wiadro, bo tak się nie da. Generalnie chodzi o to, że autor stwierdził, że dobrze by było, gdyby można było inne zwierzęta też sobie pakować do wiadra i to miałoby sens, gdyby to służyło do łapania małych zwierząt, czyli na przykład silverfishy czy kaczek, nie? A tutaj okazuje się, że można łapać też inne stworzenia, a mianowicie... No, tak jak mówiłem, aha, musimy jeszcze włączyć sobie poziom łatwy, możemy wziąć rybika cukrowego i załadować go sobie, no ja nie mogę, dlaczego to mi nie chce działać tak, jak ja bym chciał? Wiadro, no i mamy rybika cukrowego, słuchajcie, w wiaderku i możemy go sobie przenosić, wrzucać na przykład do domu komuś, jest bardzo śmiesznie i bardzo zabawnie. Tylko tutaj możemy wrzucić dosłownie wszystko, słuchajcie, w to wiadro, ponieważ możemy wziąć nawet sobie muła. I muł siedzi sobie w wiadrze po prostu. Możemy go sobie przenieść do domu. Tak samo możemy wziąć dewastatora i załadować go sobie w wiadro. To jest dosyć głupie, nie? No ale spoko, niech sobie będzie dewastator w wiadrze. Można złapać nawet witherowego szkieleta, go przerzucić. Ba, nawet możemy wziąć villagera i go sobie przerzucić. Okej. Ła, przestań mnie tłuc, gałganie! O nie, mnie ubił, ale głupio, ale masakra. Co najzabawniejsze, autor nie przewidział tylko tego, że będziemy mogli sobie ładować wszystkie w zasadzie zwierzęta, ale te nawet takie dosyć mocne, a mianowicie, czekaj, Minecraft Wither. Stwórzmy sobie Withera, sprawdźmy, czy Withera też będzie można, bo chyba wydaje mi się, że można. Wither. O Jezus, nie tak. O właśnie, jest Wither. Chodź tutaj, gałganie. Mamy Withera i możemy złapać go sobie w Wiadro i wypuszczać. Czyli jakby można go totalnie wziąć i wrzucić komuś do domu. To jest genialne. No, panie Witherze, jakby pan chciał, to może pan sobie zamieszkać tutaj. Proszę, proszę sobie siedzieć, rozgościć się. Bardzo, bardzo fajny ten <laughs> 2 na 2 tutaj, także elegancko. Co najzabawniejsze, nawet możemy zapakować w to sobie Ender Dragona. Pójść do Endu, wziąć go sobie i wziąć ze sobą. Czekaj, coś się stało, ale nie wiem co dokładnie. A, zbugowałem chyba grę, nie? Bo on tutaj jest, tylko ja go w wiadrze trzymam. Co się dzieje w Minecrafcie? Tu Minecraft się popsuł. A, on lata, tylko... Mam go w wiadrze już znowu? Nie, nie mam. Wydaje mi się, że delikatnie zepsułem. Chyba ta wioska może nie przetrwać zbyt długo. Co nie, ziomek? Też tak myślisz? Ja też tak uważam. Także ja się stąd zawijam i przejdę po prostu do kolejnej modyfikacji. Okej, przechodząc do kolejnej modyfikacji, chciałbym wam powiedzieć, co ja bym chciał zrobić? Generalnie w aktualnie panującej sytuacji bardzo wartościowym przedmiotem na świecie stał się papier toaletowy, nie? I generalnie wydaje mi się, że papier toaletowy jest tą rzeczą, której brakuje nam jeszcze w Minecrafcie. Jakby fajnie, że robią update Netheru, będzie jakiś tam update cave'ów, no ale no nie oszukujmy się, jakby dalej tutaj nie ma papieru toaletowego, tak? Przez to wszystko villagerowie najprawdopodobniej dlatego wieczorami chodzą do studni, bo nie ma papieru toaletowego. Muszą iść w kilku, żeby wszystko ogarnąć, a i tak z drachą po wiosce chodzą. Dlatego te buraki w takim tempie rosną. W każdym razie od dziś z tą modyfikacją, słuchajcie, możemy niczym szlachta tutaj latać sobie w grze, możemy tym papierem toaletowym rzucać, mamy go aż tyle i nic się nie dzieje poza tym, że nim rzucamy. No nikomu nic nie zrobimy, jakby papierem toaletowym nie da się zrobić krzywdy, gdy nim rzucasz, nie? Ale no możemy tutaj pokazywać, że jednak jesteśmy ustawieni bardzo grubo i to nie jest tak, że tylko ja tak mówię, wymyślam, ale zobaczcie, że jeżeli mam papier toaletowy w ręku, każdy z nich się zbiega. Każdy! I chcieliby całować się po rękach, że o panie nasz, papier nosi tutaj wielmożny pan księciunio, <laughs> kierownik i tak dalej. Nie dam wam, nie ma dla was papieru toaletowego. Jakby to, co mówiłem na początku. Oni chodzą do tej studni, tam się muszą męczyć, kiedy zaczą papier toaletowy, są w niebo wzięci. Z całej wioski, słuchajcie, po prostu villagerowie się zlatują, tylko po to, żeby zobaczyć papier toaletowy, żeby wziąć sobie chociaż jeden kawałek papieru toaletowego. Niesamowita modyfikacja, bardzo fajna, bardzo przydatna, moim zdaniem to powinno zostać dodane do Minecrafta. Niech o tym pomyślą, bo popełniają błąd, dalej tego nie dodają. Zobaczcie, każdy villager jest szczęśliwy, oni to popierają, mam nadzieję, że wy też. Także jeżeli chcecie, żeby papier toaletowy trafił do Minecrafta na stałe, zostawcie łapeczkę w górę, bo to jest rzecz niezbędna. Jak sami doskonale wiecie. Chyba że nie korzystacie z papieru, to nie wiem. Przejdźmy do kolejnej modyfikacji. Tak więc, moi drodzy, ostatnia modyfikacja, którą chciałbym wam dzisiaj przedstawić, nazywa się Meme Mod.
I co jest najgorsze w tej modyfikacji? To, że jest ona bez większego sensu. Jakby nie wiem, po co ona powstała. A mianowicie, zaczynając od początku, mamy itemy, które pojawiają się w naszym świecie. Bardziej cztery takie. Mamy Revive Memite. Memiczne coś, co jest uśmiechnięte. Mamy coś takiego jak martwy mem, który płacze. Mamy coś takiego jak Golden Stick, po prostu złoty patyk. On totalnie nic nie robi, to w ogóle jest bez sensu. Mam jeszcze Jedbal, nie wiem, co to jest, co to znaczy, ale można tym rzucać. Jak tym rzucisz, to się piorun pojawia i sobie wybucha. Także to jest jedyna fajna rzecz, jeżeli chodzi o te cztery rzeczy, które można tutaj zrobić. Co prawda są jeszcze memiczne seedy, z których będą wyrastały nam jagódki, ale co one nam dają? Nie wiem, czy można je jeść? Raczej nie, <laughs> więc przejdźmy dalej. Do naszej gry, słuchajcie, zostały dodane kolejne rzeczy, mianowicie jakby nie wiem totalnie, po co one są, do czego służą, bo autorowi nawet nie chciało się tego wpisać. Po prostu stworzył modyfikację, wrzucił ją i tyle. I nawet nie dał opisu. Więc nie wiem. Mamy coś takiego jak martwy mem. Tutaj możemy sobie wydropić po prostu martwego mema. Jakby po co? Nie mam pojęcia, nie pytajcie. Możemy to memicznym pickaxem rozkopać, co też idzie strasznie słabo, bo powoli się to kopie, nie wiem dlaczego. Idź mi stąd, ty grubasie! Będzie mnie gryźć, jak memicznego mema chcę wykopać. Przestań! O, i możemy sobie to rozkopać i z tego wypada nam dalej memiczny mem. Martwy mem. No, także fajnie. Block of Memite. Też totalnie nie wiem po co. Mem Purfier. To też jakby to jest... Nie... Gdyby chciało się autorowi chociaż trochę to wyjaśnić, to by było prościej, nie? Mamy memiczny ryjek. Czy on jest memiczny? Nie wiem, nie znam się, nie wypowiem się. Mamy też inną ziemię, która jest trochę delikatnie zielona i ziemię, która jest po prostu niebieska z wierzchu. Po co? Z wierzchu. Po co? Nie wiem. Do tego dochodzi nam zbroja, słuchajcie. Memiczna zbroja, mamy memiczny łuk. Czy to jakoś normalnie strzela, słuchajcie. W sensie zbroja jest normalna, ona się niczym nie różni, po prostu jest zielona, taka dziwna. Możemy sobie strzelać z tego łuku, czy on coś robi? No pewnie, że nie, chyba że po prostu jest łukiem i tyle. Aha, po prostu jest mocnym łukiem, na to by wychodziło. Mamy coś takiego jak Infinity Gauntlet, to jest jedyna rzecz, która się tutaj jakoś różni, bo może chociaż robić takie coś. Chociaż jedna ciekawa rzecz, która dalej jest bezsensowna i bezużyteczna, ale fajnie. Fajnie, że taka jest. No i jakieś tam pikaksy i inne rzeczy, nie? Ale nie rozumiem tej modyfikacji. Po co ona jest? Jakikolwiek opis do tych rzeczy, żeby cokolwiek działało, też nie wiem po co, więc stwierdziłem, że będzie genialna modyfikacja, żeby wam ją tutaj pokazać. Także nie będę was dalej zamęczał tymi bezsensownymi modyfikacjami. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, no bo lecimy do miliona. Już naprawdę niedużo brakuje, a fajnie było w tym roku wbić milion. <coughs> Więc wspomóż ta i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, cześć. Pa, pa.